Procesory oparte o architekturę Zen 5 mają wielce poprawioną sytuację z temperaturami względem Zen 4. Użytkownicy tych starszych procesorów zastanawiają się teraz, a co ze mną? Dlaczego ja mam ten procesor, który grzeje się do tych 95 stopni? Czy da się coś z tym zrobić? Być może się da. Dzisiaj oskalpujemy sobie Ryzena 7 serii 7000 i wymienimy mu IHS-a. Wstrzymywałem się trochę z realizacją tego materiału, bo myślałem, że będziemy mieli taką świeżą, okołopremierową bułeczkę na Ryzenach serii 9000, ale okazało się, że one się już nie grzeją. Jednak wydaje mi się, że nawet jak oskalpujemy sobie Ryzena serii 7000, to będzie ciekawy film, bo po pierwsze no, nie ma za bardzo na polskim YouTubie niczego i wydaje mi się też, że nikt tak profesjonalnie nie skalpuje, nie ma za bardzo informacji, jak to zrobić i co to daje. Ściągnąłem taką specjalną ramkę do delidowania albo z angielskiego kumpla, koleżkę, i to jest Derbauerowski czy Thermal Grizzlowski przyrząd przeznaczony do Ryzenów serii 7000, ale 9000 wydaje mi się, że również można skalpować tym samym urządzeniem, ale my dzisiaj będziemy siódemkę skalpować. I jeszcze jest taka druga bardzo fajna rzecz tej samej firmy, a mianowicie High Performance Heatspreader, czyli IHS taki wysokowydajnościowy. No i pacjent. Dzisiejszy, bardzo ważna informacja, to Ryzen 7 7800X3D. On nie wymaga jakoś specjalnie skalpowania, nie wymaga poprawiania temperatur, ale pomyślałem, że fajnie będzie pokazać jednak tego Ryzena, bo jest to bardzo popularny procesor do gier, jeden z najlepszych, jak nie najlepszy obecnie. No i niezależnie od tego, czy jest to Ryzen 7, czy Ryzen 9, teoretycznie powinniśmy poprawić znacząco sytuację temperaturową, bo te Ryzeny serii 7000 grzeją się między innymi dlatego, że mają grubaśny IHS po to, żeby była zachowana wsteczna kompatybilność z chłodzeniami na podstawkę AM4. No i słuchajcie, zaczynamy. Trzeba sobie odkręcić najpierw te zabezpieczenia. Opowiem tak przy okazji, ile kosztuje takie coś, bo to jest w ogóle jakiś towar deficytowy, ciężko to dostać, to trzeba zamawiać specjalnie. Coś takiego kosztuje 250 zł. Trochę trzeba doliczyć do ceny procesora, jeżeli ktoś by chciał sobie to robić w domu, albo robić też, nie wiem, kolegom czy coś. O, <laughs> Jezu, ile tych uszczelek tutaj. To zdejmujemy i tutaj ląduje nasz procesor. Łatwo się zorientować, którą stroną trzeba procesor tutaj wsadzić, bo jest trójkącik, jak w gnieździe. Dopasowujemy do trójkącika na procesorze. No i siedzi. Teraz dajemy to z powrotem i lekko przykręcamy to i to. Ok, dobra, siedzi. Trzeba zamknąć z powrotem te śrubki.
Jak mamy to już zamknięte, to system ma polegać na tym, że przeciągamy tę bordową, czy burgundową, czy jak kto woli, ramkę od jednej krawędzi do drugiej i ona ma nam jakby rozbujać IHS do tego stopnia, żeby ind, który łączy IHS z rdzeniami procesora, żeby się poluzował i rozłączył. To lecimy. Generalnie jest to ryzykowne. Wiadomo, że tracimy gwarancję, ale ładnie już poczułem taki, jakby się już rozłaziło. O, tutaj stawia jakiś opór. No i to trzeba tak kilka razy podobno rozbujać, nie? Troszkę sobie tutaj pokręcimy. Myślę, że wszyscy mamy czas, nie? Dobra, słuchajcie, nie wytrzymałem. Jedziemy z wkrętarką. Chyba już, bo tak poczułem, że teraz tak gładko idzie. Czy już puścił, czy jeszcze troszkę? Chyba jeszcze trochę. Jezu, jak się cieszę, że wziąłem tę wkrętarkę. Bo wiecie, jaka jest złota zasada? Lepiej mieć i nie potrzebować, niż nie mieć, a potrzebować. Dobra, drugie podejście. Może się udało tym razem. Okej, mamy to. Fajnie, bo większość indu została na IHS-ie i będziemy mieli mało do zeskrobania z samego procesora. Tak wygląda, słuchajcie, Ryzen 7 7800X3D bez IHS-a. Więc słuchajcie, teraz jest ważny moment, bo trzeba to oskalpować już tak do końca, pozbywając się tego żyletką, a nie chcemy naciąć procesora. A niestety istnieje takie ryzyko. No ładnie idzie nawet. No i zobaczcie, ile sobie tego ściągnąłem już. No i to jest, słuchajcie, to jest bardzo wartościowe w ogóle, nie? Bo procesory stare, jak idą na recykling, to głównie po to, żeby odzyskać ten int. Także nie wiem, chce ktoś kupić? No całkiem dobrze już to wygląda. A, ja zapomniałem, że jestem leworęczny, może lewą będzie mi <laughs> łatwiej. Nice. Tutaj jeszcze jakieś reszteczki zostały. Chyba skończyłem, słuchajcie. W ogóle jak już człowiek to robił tak z, nie wiem, 5-6 razy, to jakoś tak pewnie się posługuje tą żyletką i spokojniej. Pierwszy raz co prawda Ryzena skalpuję jakiegokolwiek, ale no jakby sama ta technika jest dokładnie taka sama. Jestem bardzo zadowolony z rezultatów. Bez używania w ogóle ciekłego metalu udało się bardzo ładnie oszlifować rdzenie oraz ten chiplet I/O, że się tak wyrażę. Wygląda to całkiem spoko. Wydaje mi się, że chyba jesteśmy gotowi na montaż w platformie. A nie, nie jesteśmy, bo jeszcze trzeba usunąć klej. I to sobie usuniemy takimi plastikowymi narzędziami od iFixit. Ale słuchajcie, pochwaliłem się, że takie mam doświadczenie i w ogóle nie, że tam, o, co to ja już tam nie oskalpuję.
Tymczasem chciałbym <laughs> zwrócić Wam uwagę, żebyście nie popełniali tego błędu co ja i nie połóżcie sobie procesora w tym indzie, w którym już zdjęliście z tej warstwy, gdyż on się strasznie łatwo przykleja do <laughs> tych pinów, które tutaj mamy niestety. I teraz muszę to bardzo delikatnie szorować żyletką ponownie od tej strony, gdzie nie chciałbym za bardzo tego robić, ale muszę, bo nie da się tego zetrzeć, słuchajcie. Tak to wygląda po oczyszczeniu. Całkiem czyściutko, no jak widać nie ma żadnych uszkodzeń. Następnym krokiem jest usunięcie ramki mocującej procesor w gnieździe, ponieważ ten IHS, ten super, zastępuje cały mechanizm ładujący jakby. Czyli teoretycznie, jeżeli miałyby gdzieś być jakieś nierówności w docisku, czy coś, tak jak na Intelu na przykład były, no to tutaj będzie to wyeliminowane. O, i puściło i ściągamy. No słuchajcie, procesor kładziemy o tak w gnieździe. Następnie można, ale nie trzeba przykleić tutaj taką naklejkę, to jest jakaś folia, zakładam, a la Kapton, która będzie osłaniać tutaj elementy SMD, ale one są w ogóle, zobaczcie, są już osłonięte same w sobie. Tutaj nic nam nie zeszło. To jest chyba w razie, gdyby któreś to osłonięcie, ten taki jakby klej, gdyby zeszło podczas usuwania IHS, ale nam nic nie zeszło, więc wydaje mi się, że nie musimy tego przyklejać. Zostawimy to sobie. I teraz na to zobaczcie, jaki ładny IHS. No kurczę, <laughs> wygląda dużo bardziej imponująco niż ten firmowy. Uuu, nice. No szkoda, że to oczywiście przykryte będzie. I zobaczcie, jak to wygląda tutaj od tej strony. Tutaj mamy takie fajne wyżłobienia. Idealnie wszystko jest teoretycznie dopasowane pod Ryzena serii 7000, a tutaj są takie jakby wypustki, można powiedzieć, które mają nam zadbać o idealny docisk procesora w gnieździe. I słuchajcie, żeby poprawić tutaj sytuację z chłodzeniem, będziemy zastępować lód ciekłym metalem. No i zasada tutaj jest taka, że im mniej, tym lepiej. O, to jest za dużo. Jeszcze damy sobie po troszeczku tu. No i rozsmarowujemy. Mniej więcej tak to wygląda. Bardzo oporny jest ten procesor w przyjmowaniu ciekłego metalu. Słuchajcie, ta naklejka to nie jest żaden kaptur ani nic takiego. Chodzi tylko o to, żeby mieć szablon, gdzie namalować to samo na IHS-ie, bowiem IHS również musi zostać pomalowany ciekłym metalem. No, tyle powiedzmy, że starczy i tutaj trochę więcej. Lepiej nie będzie. Nie spłynęło w ogóle? <laughs> Nie, to nie spływa. Może jakbym potrząsnął, to by spłynęło, ale zakładamy to teraz na procesor. To kładziemy. Mamy specjalne śrubki, o takie. Dostaliśmy też imbusik. One zastępują te śrubki IHS-owe. Dobra, no i dokręcamy.
Zamontowane i odtłuszczone. Ładne? Aha, no i słuchajcie, to jednak było do naklejenia na procesor, także zrobiliśmy odwrotnie, ale efekt powinien być podobny, zakładając, że dobrze to nakleiłem na IHS. Natomiast no, tak to jest, jak się nie patrzy w instrukcję, ale wydaje mi się, że ogólnie usprawniliśmy ten proces, bo fajnie by było mieć jednak ten szablon na IHS-ie, żeby wiedzieć, gdzie dokładnie malować tym ciekłym metalem, bo większe zagrożenie moim zdaniem stanowi złe umiejscowienie tego na IHS-ie ciekłego metalu niż rozmazanie gdzieś tam po boczku delikatnie na procesor, bo tam jest wszystko osłonięte, także zaraz się przekonamy, czy mam rację, czy nie, <laughs> czy dobrze mówię, czy jednak schrzaniliśmy. Zobaczymy. Jak widzicie, rozsmarowuję pastę na chłodzeniu. Normalnie gdzieś Ryzen serii 7000 i 9000 również gdzieś tutaj by się zamknął. Natomiast tamten IHS jest tak duży, że możemy skorzystać praktycznie z całej powierzchni podstawki z bloku pompy. Także rozsmarowuję sobie po całości, mniej więcej, no oczywiście poza śrubami, ale wydaje mi się, że no, należałoby skorzystać z całej tej powierzchni stycznej, nie? No bo patrzcie, no to jest nawet węższe. Powiem tak, blok chłodzący tutaj jest nierówny. On nie dociska tutaj w tych miejscach, gdzie są śruby na tej miedzianej podstawce, także wydaje mi się, że jednak nie trzeba było tego obsmarowywać całego. Jeszcze to sobie damy. O. No dobra, drodzy Państwo, werble poproszę w postprodukcji. <laughs> Taką mamy postprodukcję budżetową. <laughs> Dobra, nie wybuchło od razu, nic. Patrzymy na monitor teraz, drodzy Państwo. Kod 15 się na razie wyświetla od trenowania pamięci, normalne. Zobaczymy, czy ruszy, czy nie ruszy. Nie ubiliśmy platformy, to jest dobry znak. No i słuchajcie, platforma działa, nie ubiliśmy procesora, to jest wielki sukces już. Jeśli chodzi o temperatury w spoczynku, to tak, patrzę sobie na rdzenie, 25, 27, 26, tutaj tak maksymalnie, mniej więcej tak samo jak było, to by było w porządku. Natomiast jak popatrzymy na obudowę procesora i tę ogólną TDI temperaturę, to one są wyższe, 44, 41, 40, podczas gdy poprzednio mieliśmy okolice, słuchajcie, gdzieś 39 na TDI, a na obudowie procesora 36, także obstawiam, że coś gdzieś tu nie do końca styka. Zaraz zobaczymy, co się stanie, jak odpalę Cinebencha, ale wydaje mi się już teraz, że będzie trzeba zdjąć chłodzenie i poprawić. I popatrzmy, co się dzieje. No okej, dobra. Temperatury TDI i obudowa procesora od razu skoczyły prawie na 90 stopni, także no jest coś do poprawki. Rdzenie 75, 72, natomiast tutaj jeden rdzeń, 89 stopni on się grzeje, także tutaj nie mamy styku, także gdzieś ciekły metal trzeba będzie ponownie zaaplikować. Ach, Wydaje mi się, że tutaj, w tym miejscu dobrze nie stykało. Rozsmarujemy to jeszcze raz i spróbujemy, no co. Generalnie jednak naklejka jest winowajcą, także z tym schrzaniliśmy. I jak popatrzycie, mniej więcej tak procesor jest w stosunku do IHS-a umiejscowiony, ale naklejka jest jakby za wysoko, widzicie? Ona może nam przykrywać faktycznie troszeczkę rdzeni, no prawdopodobnie właśnie to nastąpiło. No i generalnie tak trzeba było zrobić. Teraz nie wiem, czy to jest potrzebne, czy nam to nie będzie bardziej przeszkadzać. Trochę mi to nie pasuje, ale ja to obczyszczę jeszcze i zostawimy tak. No to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, wydaje mi się, że jest gitara. Mniej więcej, bo mamy 37 stopni na TDI, obudowa procesora 37,5, 39, ta poprzednia temperaturka, rdzenie gdzieś tak te 26, 25. Także działa tak jak powinno, przynajmniej tak tutaj w spoczynku. I puścimy sobie Cinebencha, drodzy Państwo. No i temperatury skaczą gdzieś na 73 stopnie w tej chwili, 74. Także nie jest źle, natomiast przed skalpem w Cinebenchu maksymalnie miałem 77,5 stopnia, w tej chwili mam 77,2 stopnia, <laughs> także 0,3 stopnia zszedłem. No jest progres oczywiście, nie da się powiedzieć, że nie ma. Obudowa procesora miała 76,3, a teraz 76,4 maksymalnie, także tutaj znowu 1/10 w górę. A rdzenie maksymalnie podbiliśmy do 75, w tej chwili mamy 71, no to 75,9 było maksymalnie na rdzeniach, teraz jest 75,3. Także 0,6 stopnia w dół.
Na tym etapie wiedziałem już, że coś jest nie tak, bo finalnie po porządnym wygrzaniu procesora zaobserwowałem nawet 2 stopnie gorsze temperatury w stosunku do wyników przed skalpem. Podejrzewaliśmy pastę, sprawdzaliśmy docisk blokopompy do IHS-a, zmieniliśmy nawet chłodzenie na inne, ale nic to nie pomogło. A wtem...
Słuchajcie, zastanawialiśmy się długo, co z tymi wynikami. Ja powtarzałem testy, myśleliśmy, czy publikować już ten film, czy nie, i nastąpił nieoczekiwany zwrot akcji. Słuchajcie, sam der8auer wypuścił właśnie film, w którym mówi o tym, że mają problemy z odprowadzaniem ciepła na IHS-ach tych swoich high performance oraz na blokopompach Thermal Grizzly. I co się okazało? Transfer ciepła na IHS-ach i blokopompach ograniczał nikiel, które ogólnie są miedziane, ale pokryte warstwą niklu. Między innymi dlatego, żeby nie wchodziły w reakcję z ciekłym metalem. Problem jest dosyć ciekawy i w filmie der8auer tłumaczy to dosyć szeroko, jest szereg testów, w ogóle duża łapka w górę dla niego za taką transparentność jako producent tego typu produktów. Natomiast to, co ja Wam tutaj mówię, to jest taki telegraficzny skrót, dlatego zostawię Wam link do tego materiału, o którym właśnie wspominam, w prawym górnym rogu. No i to by bardzo wiele wyjaśniało, no bo mamy IHS, który ma usprawniać odprowadzanie ciepła, a tak naprawdę Nic nie pomaga, a nawet delikatnie troszkę pogarsza sprawę. No i napisałem od razu w komentarzu pod tym filmem, że mam podobny problem z IHS-em pod AM5. Dostałem odpowiedź praktycznie natychmiastową, że nie powinno coś takiego występować na tę platformę, że to, czego dotyczy film, to IHS-y i blokopompy pod Intela. Ale żebym skontaktował się z supportem Thermal Grizzly, to wówczas wyślą mi drugi taki IHS, żeby sprawdzić, czy będzie ten sam problem na dwóch sztukach tego samego produktu. No i to, co trzymam w ręku, to jest właśnie ten świeży IHS od Thermal Grizzly, przysłany w praktycznie 2 dni, także kolejna łapka w górę dla nich. No i zobaczymy sobie, czy one się różnią, a także czy na tym nowym będą takie same temperatury, czy jednak lepsze. To jest ten stary, a to jest ten nowy. Ja już widzę, że one się bardzo różnią i tutaj jest to, o czym der Bauer wspominał w filmie. On co prawda powiedział mi w tym komentarzu, że problem na Intelach pojawił się dopiero kiedy zmienili swój adres, w związku z tym, że wówczas zmienili dostawcę niklu. No i faktycznie mamy różne adresy. Natomiast w tym samym filmie mówi również o tym, że gorzej zachowywały się te IHS-y, które tak pięknie wyglądały, były wypolerowane na błyski, świecą się jak psu jajca. No i słuchajcie, ja mam tutaj dwa takie właśnie. Jeden się świeci jak psu jajca, a drugi jest taki szczotkowany i ten szczotkowany to jest niby z tym lepszym niklem. Także coś tutaj się nie do końca zazębia, ale jestem dobrej myśli, no bo wygląda na to, że ten powinien być już z tym dobrym niklem i być może jednak jest między nimi jakaś różnica. No i słuchajcie, to potwierdza się również z tej strony. No w tym można się przejrzeć jak w lustrze, a ten jest taki troszeczkę zamglony, także no faktycznie, tak jak der Bauer mówił, jest różnica wizualna i oni przez moment mieli takie właśnie IHS-y, bo im się bardziej podobały, ale okazało się, że one mają gorszą wydajność. Także no naprawdę jestem w tej chwili dobrej myśli. Troszkę niepokoją mnie tutaj te wżery, które są na tym naszym starym IHS-ie, bo on dosyć taki intensywny ślad zostawił tutaj po ciekłym metalu, który był tutaj tak naprawdę niedługo, ale być może tak to powinno być. Dodam jeszcze tylko, że w tych intelowskich IHS-ach były problemy również z tymi punktami styku czy docisku procesora i one nie były na właściwym miejscu i gdzieś tam to też również powodowało problemy z kontaktem z samego IHS-a z rdzeniem procesora. Tutaj w AMD tego podobno nie ma, chodzi tylko i wyłącznie o sam nikiel. I tutaj ponownie zachęcam Was, żebyście obejrzeli sobie ten film, w którym der Bauer tłumaczy bardzo fajnie i dokładnie, co się odbyło, A teraz zapraszam Was na testy.
Zacznijmy od temperatur. Po lewej macie Cinebencha przed skalpem, a po prawej po. I słuchajcie, z wielką ulgą raportuję, że mamy duży postęp, bo ponad 10 stopni. 77,5 stopnia na stoku, a po skalpie i wymianie IHS-a 67,1. To jest już spora różnica i aż szkoda, że procesor ma zablokowany mnożnik. W grach również postęp i to nawet większy, bo ponad 13 stopni w dół. Ale pytanie, co nam to dało? Czy niższe temperatury wpłynęły jakoś na wydajność? Chłodniejszy procesor może w teorii oznaczać wyższe taktowania. W Cinebenchu niestety jednak nie mamy wzrostu wydajności. Po skalpie zanotowałem nawet minimalnie gorszy wynik, ale w granicach błędu pomiarowego. Zobaczcie jednak, co działo się w grach. Cyberpunk. Po lewej przed skalpem, a po prawej po. I bardzo ciekawe zachowanie procesora. Napięcia nam spadły, a taktowania poszły w górę. Niewiele, ale gołym okiem widać, że po skalpie dużo częściej przebijamy 5 GHz. Czyli przeprowadziliśmy w pewnym sensie undervolting bez ruszania niczego w BIOSie i faktycznie ma to wpływ na wydajność. Zyskaliśmy bowiem 6 klatek średnio i 5 na słupku 1%. Okej, nie jest to może jakaś ogromna różnica, ale mamy już faktyczną, wymierną korzyść z niższych temperatur. I to samo zaobserwujemy w Forza Horizon 5. Tutaj co prawda troszkę mniej widać te różnice na napięciach, ale na pewno można powiedzieć, że z niższymi temperaturami są stabilniejsze i mniej skaczą góra-dół. A taktowania, podobnie jak w Cyberpunku, dużo częściej przebijają 5 giga, choć też nie tak wyraźnie i mniejszy jest też stosunkowo wzrost wydajności, bo tam mieliśmy 3% lepszy wynik, a tutaj zaledwie 1,5%, ale nadal możemy zdecydowanie stwierdzić, że jest szybciej i mamy jakieś korzyści. Czy są one na tyle duże, żeby ryzykować swoim procesorem, a także wydawać sporo jednak kasy na maszynkę oraz IHS i przeprowadzać taki zabieg samemu? Moim zdaniem nie, ale może inaczej bym na to patrzył, gdybym miał procesor, którego temperatury pod obciążeniem skaczą na 90 stopni. A finalnie cieszę się, że oskalpowaliśmy tego Ryzena i zdobyliśmy nowe doświadczenie.
No i słuchajcie, jest poprawa. Ten zwrot akcji okazał się owocny, tylko teraz on rodzi dosyć poważny problem, no bo trzeba przy zakupie czegoś takiego mieć świadomość, czy dostaniemy to, czy to. Ja nie wiem w tej chwili, jak to sprawdzić, ale na pewno zgłoszę sprawę do supportu Thermal Grizzly, a także porozmawiam z naszymi brand managerami, żeby ustalili dokładnie, co sprowadzamy na nasz sklep i dopiero jak będziemy mieć pewność, że mamy te już usprawnione IHS-y, zostawię dla Was link w opisie. A Wy dajcie znać w komentarzach, czy spadki temperatur, jakie zobaczyliście, są według Was warte inwestowania w coś takiego i ryzykowania życiem swojego procesora. Dzięki za oglądanie, widzimy się niebawem, do następnego.